Jesteśmy w kościele na Ursynowie właśnie. Jest to dzisiaj tutaj mój ostatni dzień zdjęciowy. Właśnie nagrywaliśmy scenę chrztu mojego dziecka. Brałam już ślub w kościele, uciekałam chyba z kościoła w czasie ślubu, miałam już wiele różnych scen w kościele. Natomiast nie miałam jeszcze sceny chrztu. To była moja pierwsza taka scena.
Bardzo mi smutno, że to jest ostatni dzień zdjęciowy Kasi. Naprawdę, bo zżyłyśmy się bardzo, bardzo lubimy ze sobą grać, tym bardziej, że też w takim filmie Weroniki Migoń grałyśmy przyjaciółkę, z tym, że właśnie Kasia gra główną rolę, ja byłam jej przyjaciółką, a tutaj jest na odwrót. Bardzo, zresztą też jesteśmy przyjaciółkami, tak na życie.
Tak mi się trochę nawet smutno robi, naprawdę, bo jest tutaj wspaniała, no, wspaniała atmosfera jest na tym planie. Ja bardzo tutaj lubię przyjeżdżać i pracować ze wszystkimi. Jest naprawdę bardzo, bardzo miło, fajnie. Ludzie w ogóle są się super zgrali, także myślę, że to się trochę przekłada też na ekran, bo wszyscy raczej tu jesteśmy w dobrych humorach. <laughs>
Bardzo będzie mi brakowało mojej przyjaciółki Ewy, w którą wcieliła się Kasia Maciąg na planie.